Uwaga, uwaga, uwaga! Rybomania Sosnowiec już za 2 dni, a my postaraliśmy się przygotować dla Was mega fajną promocję. Właśnie na ten weekend targowy zapraszamy Was do Duxon Shop. A co będzie się u nas działo? I dlaczego mówię, że będzie to mega weekend targowy właśnie u nas? Posłuchajcie. Tak samo jak było to w Poznaniu i podczas targów Rybomanii w Poznaniu przygotowaliśmy dla Was mega fajną promocję, czyli minus 30% na kolejne zakupy. Jak to działa? Już Wam szybko tłumaczę, bo nie każdy z Was do końca to zrozumiał za pierwszym razem. Więc tak, przychodzicie do nas do sklepu, robicie u nas zakupy, nieważne jakiej kwocie, i dostajecie od nas bon o wartości 30% właśnie Waszych zakupów na następne. Czyli to jest bardzo proste, bo robimy zakupy za 100 zł i 30% z tej kwoty, czyli całe 30 zł przychodzi na następne. Robimy zakupy za 2000 zł i 30% z tych 2000, czyli 600 kilkadziesiąt złotych przychodzi do Was do wykorzystania właśnie na następne zakupy. I z tą promocją i z tą ofertą wychodzimy właśnie na ten weekend targowy w Sosnowcu, tutaj na Bocheńskiego 69. Ale to nie wszystko, bo ta lista jest dosyć długa. Posłuchajcie. Kolejną atrakcją na ten weekend targowy przygotowaliśmy dla Was nową salę Method Feeder o powierzchni ponad 100 m2. Zrobiliśmy to specjalnie dla Was, bo dostaliśmy mnóstwo zapytań i dostajemy do tej pory właśnie asortyment do połowu różnych ryb spokojnego żeru właśnie na metodę Method Feeder. Więc otwieramy już w ten weekend targowy, jest to dla nas duży dzień, dla Was myślę też również. Najwyższych marek metod feederowych na rynku właśnie tutaj w Duxon Shop, więc Method Feeder od tego weekendu razem z Wami. Ale to nie wszystko, bo właśnie w ten weekend na rozpoczęcie wychodzimy z akcją Duxon Shop, teraz Polska. Na jakiej zasadzie to działa? Wjeżdżają do nas na półki właśnie asortyment polskich producentów przynęt karpiowych. Więc będziecie mogli spotkać tutaj właśnie polskie firmy, te wasze ulubione, te, które żeście sami wybrali za pośrednictwem naszego fanpage'a kilka tygodni temu. To właśnie będzie teraz w Duxon Shop. Dodatkowo dodam Wam, że właśnie te firmy, które wjechały na nasze półki Duxon Shop z akcji Teraz Polska, przygotowały specjalne, limitowane przynęty właśnie dla nas pod marką Duxon. Przynęty, których tak naprawdę nie znajdziecie nigdzie w Polsce, tylko i wyłącznie u nas w sklepie stacjonarnym i online. Musicie tu być, musicie to powąchać, bo są mega. Po prostu są mega. Ale co, przechodzimy dalej.
Mam jeszcze troszkę punktów przed sobą, ale na pewno nie da się ukryć jednej ważnej dla nas rzeczy, z której sprawia właśnie uśmiech na naszej twarzy. To, że DT Bites przyjmuje się w Polsce coraz z większym entuzjazmem. Więc na ten weekend karpiowy właśnie dostaliśmy dostawę, która teraz ląduje na półki. Mamy pełny asortyment DT Bites, ale to nie tylko, bo wyszliśmy naprzeciw waszym oczekiwaniom i dostaliśmy mnóstwo zapytań o jeden nie tyle produkt, co jednego producenta, którego u nas fizycznie nie było, ale już jest. I od tego piątku będzie właśnie razem z nami i dla was w ten weekend i na przyszłość. Są to produkty PB Products. Właśnie o to, żeście się pytali od nas, a my dla was przygotowaliśmy dwa pełne regały właśnie z produktami PB. Dla naszej firmy bez wątpienia największym wydarzeniem tego weekendu będzie premiera nowego czasopisma karpiowego w Polsce pod tytułem Karp, Pasja i Przygoda, którego jesteśmy wydawcą. Więc tak, Karp, Pasja i Przygoda troszeczkę o tym, bardzo krótko, bo jest to dla Was przede wszystkim niespodzianka, dla nas już powód do dumy. To jest czasopismo nowe, przede wszystkim myślę, że nowe pod każdym względem, ale będzie miało w sobie 130 stron pełnych opisów, artykułów i to artykułów nie tylko ze światka polskiego karpiowego, tylko i wyłącznie również z ogólnego świata karpiowego, gdzie przede wszystkim będzie dla nas pisał Steve Briggs, ale i również Marcin Mrowiński, który ma mega fajny artykuł właśnie na wczesnowiosenne zasiadki. Ale do tego znajdziecie tam mnóstwo catch raportów, mnóstwo interesujących Was rzeczy i mam nadzieję, że odbierzecie ten nowy magazyn z bardzo fajnym entuzjazmem i przyjmie się w waszych, po prostu pozostanie dla Was stałą biblioteką albo encyklopedią przede wszystkim wiedzy na temat wędkarstwa karpiowego. Do tego dla wszystkich klientów przygotowaliśmy w ten weekend, ktokolwiek zrobi zakupy u nas w sklepie na kwotę powyżej 100 zł, ten nasz magazyn dostanie od nas zupełnie za darmo. A już od tego weekendu wielka premiera legendarnej, oldschoolowej kulki, której tak naprawdę wszyscy żeście oczekiwali. My daliśmy wam słowo i tak jak powiedzieliśmy w Duxon Shop, jeśli my powiemy wam, że coś będzie, to to jest. Ja wam teraz coś pokażę. Kulka nash, Amber Strawberry, właśnie tak, dostępna od tego piątku specjalnie dla was. Daliśmy wam słowo, że ta kulka wróci do łask, wróci do Polski i tylko u nas, i tylko w naszym sklepie w Polsce będzie dostępna i jest już dostępna właśnie dla was. Chcieliście ją mieć? Macie ją. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o przynęty, nasz tackle, nasz baits. W tym tygodniu mieliśmy mega dotowarowanie i mogę wam spokojnie powiedzieć, że 90% asortymentu z marki Nash jest dostępna u nas na magazynie. Chłopaki je rozkładają, żeby były gotowe dla was właśnie w ten weekend.
Co dalej wam mogę powiedzieć, to to, że to nie tylko towar, to nie tylko kulki, zresztą świetne kulki i nie tylko te, bo jeszcze na tą chwilę, jeszcze ich nie ma, ale będą już myślę tutaj za parę godzin, The Key Cray, czyli tak zwane rakowe kulki właśnie z Nasha, dostępne również u nas w ten weekend. One są gdzieś w drodze, ale będą, mamy zapewnienia, że na 100% dojadą tutaj do nas na weekend, więc tylko u nas będziecie mogli zakupić swoje ulubione kulki i te premierowe kulki na ten rok, właśnie The Key Cray, prosto z Duxon Shop. Jeśli miałbym wracać do tematu, albo nie odbiegać bardzo od tematu związanego jednak z firmą Nash Tackle, to taką ciekawostką fajną na ten weekend będzie to, że przygotowaliśmy dla Was, a nie tylko i my, ale i również marka Nash postarała się o to, aby być razem z nami właśnie dla Was, więc w ten weekend targowy, karpiowy, jakby nie było, od piątku do niedzieli, u nas w sklepie będziecie mogli spotkać kilka gwiazd właśnie z Nash Team Polska. Będzie m.in. Rafał Bartkowiak, będzie pan Mateusz Patynek, będą wszyscy ci, z którymi lubicie się spotykać i rozmawiać właśnie o karpiowych zasiadkach, zadawać im mnóstwo pytań. Oni będą tutaj, będą gdzieś po rogach porozstawiani, będą was szukać, wy będziecie mogli ich znaleźć. Więc w ten weekend targowy właśnie w Duxon Shop Nash Tackle będzie tutaj dla was razem z nami. A przechodząc dalej, to nie jest wszystko, co wam jeszcze powiedziałem. Mam jeszcze kilka podpunktów, troszkę takich skrytych, ale jedziemy z tematem. Marcin Janic, Genesis Carp. Właśnie on zapowiedział, że będzie tutaj razem z nami w ten weekend i odwiedzi was, żeby podzielić się z wami swoją wiedzą na wczesnowiosenne zasiadki. Jego półki jeszcze dzisiaj będą pełne, wypełnione po brzegi dobrym zatowarowaniem. To nie wszystko, bo tak naprawdę dostaliśmy w tym tygodniu znowuż bardzo dużo dostaw, może tego nie widać, bo mamy bardzo dużo pracy, wszyscy tam ostro pracują, nie wiem, czy to słychać, ale faktycznie 20, prawie 4 godziny na dobę, ale przyszły do nas zamówienia z Dama, przyszły do nas zamówienia z Prologica, przyszły do nas Taskie, uzupełnienie stanów Roda Hutchinsona również, więc to wszystko żeśmy przygotowali specjalnie dla Was na targi Rybomanii Sosnowiec, a u nas tak naprawdę targi Duxon, które trwają cały rok. Na koniec równie ważna informacja. Będziemy razem z Wami właśnie w Sosnowcu, tym razem na stoisku czysto informacyjno-reklamowym naszej premiery, związanej z naszą premierą nowego magazynu karpiowego w Polsce, Karp Pasja i Przygoda. I właśnie z tym magazynem i z tą premierą również będzie czekać na Was wiele niespodzianek. Przyjdźcie do nas na stoisko właśnie na Rybomanii w Sosnowcu, a dostaniecie w ramach tego specjalną ulotkę.
Dlaczego mówię specjalną? Bo na tej ulotce będą znajdować się informacje, które pokierują Was właśnie do nas tutaj do sklepu po fajne niespodzianki. Myślę, że na pewno będziecie z tego zadowoleni. Nie zapomnijcie jednak, aby przy tym zabrać ze sobą bilet właśnie z targów Rybomanii Sosnowiec razem z Wami. Przechodzę dalej, bo jeszcze jedna fajna niespodzianka to jest to, że zazwyczaj na każdych targach, w których się wybieracie, mogliście spotkać gdzieś symulator holu. Tak, tak, dobrze mówię, symulator holu. Dlaczego o tym wspominam? Bo ten symulator holu będzie czekał na Was tutaj u nas w środku. Będziecie mogli poczuć, jak się holuje mega duże karpie na różnych wędziskach. I to jest przygotowane na ten weekend właśnie dla Was w Duxon Shop. Symulator holu, wiele promocji, wiele marek, uzupełnione stany. My jesteśmy gotowi. Minus 30%. Jak żeby nie było pięknie. Ale ktokolwiek, jeszcze raz Wam przypomnę, pojedzie do Was na targi właśnie Rybomania w Sosnowcu, będziecie mogli nas tam znaleźć na naszym stoisku Karpasja i Przygoda i stamtąd udać się bezpośrednio tutaj właśnie do Katowic, do Centrum Handlowego Załęże Bocheńskiego 69. Pamiętajcie, u nas targi trwają cały rok. Do zobaczenia już w piątek od godziny 9 do 18 i tak samo w sobotę i w niedzielę 9 do 18. Jesteśmy od rana do wieczora. Specjalnie dla Was. Do zobaczenia, trzymajcie się, szykuje się mega weekend. Cześć!